O Jezu, ale fajnie się tutaj bawi. Chwila. Co to jest za dziwne pomieszczenie? Widzę, właśnie tutaj się bawię z Pou. Zobaczcie, piłeczką. Nasza ulubiona zabawa, czekajcie. No, nasza ulubiona zabawa, ale... Ej, mogę na to kliknąć. Dobra, widzę. Ja to klikam. A czy wy zdążycie zostawić lajka i subika, zanim, ten, zanim ta subskrypcja zniknie z ekranu? Więc trzy, dwa, jeden. Mam nadzieję, że zdążyliście, bo ja już klikam. Ty, wow! Yy, Pou, ty lepiej nie patrz. Ej, gościu, kim jesteś? Mogę z nim pogadać? Czekajcie. Potrzebuję, żebyś wyprowadził doł z piwnicy. Uważaj, bo Pou wciąż żyje. Mam jakiegoś dołu? Chwila. Y, czy Pou ma dziecko? Nie. Pou. Czy ty masz dziecko? Dobra, widzowie. Za chwilę, jak się skończę z nim bawić i pójdę spać, to jutro z samego rana, bo dzisiaj już trochę późno. Gdzie ta piłka tutaj? Dobra. Dzisiaj już jest trochę późno, więc dobra, pójdziemy spać z naszym kochanym Pou. Mm, jak ja ciebie kocham, Pou, mój ulubiony zwierzaczku. Dobrze, idziemy spać. Ej, tak. Ej, pan... O Jezus Maria. Moje uszy. Kto tak puka, ludzie święci. No nie pukaj tak, człowiek. <gasps> Zapomniałem. Słodka Paulinka. Yeah. Moja ulubiona. Pou, jesteś na... No dobra, jesteście porówni. Już nie mogę pomiędzy wami wybierać. Obaj jesteście słodcy. Jeden trochę wie. Czemu to leżało? Ta Paulinka tutaj za, za ładne ustawienie. Spróbujemy cię jakoś uratować przed tym złowrogim Pou. On jest niedobry, co nie? Ej, Paulinka, ale przyznaj, Pou jest bardzo zły. Paulinka, no ale żryj to żryj. Bo tutaj da ładnie burgera za to, że taka słodka jesteś. Ej, chwila, ile ty jesz? Aha, no bo to jest też małe dziecko, musi dużo jeść, tylko żeby tak hamburgera jej dawać, to nie wiem. Pou, jak zwykle się odwracasz, no Jezus. Przynajmniej przy tym obiedzie z widzami możesz się normalnie zachowywać. Widzowie, to jest Pou codzienny. Dobra, masz za karę kanapkę ze szczurem. I ostatnie, sushi, jupi, masz. Dobra, wezmę was tutaj gdzieś. Nie może, nie można zostawiać dzieci samych w kuchni. No wiem, w odcinku, gdzie się normalnie nimi opiekowałem, taki zwykły. Ej, chwila. Gdzie jest Paulina? Pou. Ej, co ja w ogóle kupiłem? Jestem ciekawy. Aha, same jabłka. Dobra, Pauliny nie ma. Zostawiła kartkę. Oj, nie! Znowu Paulina nas opuściła. Mm. Już tak naprawdę chyba jej nie będę aż tak bardzo lubił, jak ona tak sobie będzie, no, po prostu mnie opuszczała. I tyle, dobra. Pou, idziemy spać. Hmm. <clears throat> Dobra, wkurzyłem się.
Pou? Co to za dom? Pou? Co jest z tobą? Yy, dobra, dobra, Pou, co ty tutaj kombinujesz? No znowu. Zostaw moją kamerę. Tutaj są... Co? Nie. To jest moja szafka, nie twoja. Idziesz spać. Mnie już wkurzyłeś. Jesteś, jestem na ciebie bardzo zdenerwowany, Pou, bardzo. Tak. Co tu się dzieje? Kamera, no nie, a taka, to są nagrania z dzieciństwa. A dobra, co ty? Jak ja ci zaraz dam za te kupy, ty. <gasps> No ja zaraz zemdleję. Paulinka, kochana. A, uratuję cię. A, o, jaki jumpscare, o mój Boże święty. Ja nie wiem, co tu się stało. Mam tabliczkę, jest dziwny Pou. Ej, chwila. On mnie niby urwał nogi, a nadal jestem od niego wyższy? Dobra, widzowie, to jest jakieś mega dziwne, ale okej, musimy pójść do pokoju zabaw, bo tam będzie super broń. Nie wiem, ej, to jest dosyć głupie. Przecież ten gościu tam nadal jest ciekawy, da. Jakby... Po... Nie mogę jej zebrać? What the hell? Da, mam cię, y, ziemniaku, ty wielki, się ciebie boję. Dobra. Tutaj dajemy. Mam nadzieję, że jakoś dam, damy radę. Ej, patrz, tu kupa jest. What? Dobra, tutaj musi być generator. I wracamy do sypialni. Otworzę szafki, żeby tutaj... A ciekawe po co? I w ogóle tutaj wszystkie można otworzyć. Tego tak szczerze nie wiedziałem. Dobra. Kurde, ja ciągle E klikam, a nie miałem klikać E. Dobra, nieważne. <clears throat> Jest creepy dosyć. Nie chcę wrzucać ta... Ej, ja jednak mam nogi. To jest moje... Poczekajcie, ja mu to rzucę. Kamerą mogę. Dobra. <laughs> Ja, <clears throat> jaki mięczak. Wow! <clears throat> Dostałem jumpscare'a potężnego. Oła. Trzeba się teraz skupić. A. Dobra, tutaj trzeba naokoło. O Jezus Maria, nie spodziewałem się tego. Jezus, na zawał, na zawał idę. Nie chcę na zawał jeszcze schodzić. Jestem jeszcze za młody na zawał. No chodź. Gdzie jest Pou? To i? O, jak głośno. Wyjście. Rozwaliłem Pou. I teraz wyjdę. I nie ma... Ej, mój chałupa się nie spaliła. Fajnie. Sorry, tak dmucha wam trochę. Za chwilę może trochę poprawię. Teraz jest chyba lepiej, czekajcie. Halo, halo. Halo, halo, dobra. Jest chyba lepiej. A teraz musimy iść do... Nie, ja tego nie chcę robić. Widzowie, zanim to zrobię, zostawcie lajka i subika, zanim ta emotka zniknie. Więc szybko zostawiajcie lajka i subika. Macie pięć sekund. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, ja wchodzę. Jezu, jak się stresuję. Ja nie, nie wiem, jak mi serce bije. Nie wiem, czy to był dobry pomysł, żeby tutaj... Dobra, jestem. Tu jest tyle pizz, dobra. Pou nadal żyje? Czekajcie, co on...
Bardzo się stres... Czy ja coś słyszę? Nie. Ja nie chcę... Poczekajcie. Ja słyszę bardzo dziwne odgłosy. Da, tutaj widzę naprawdę jest mega skupieniem. Dlatego to nie jest zabawa dla dzieci, kurde. Gdzie on jest? Jest bardzo blisko. Pewnie wy tam macie cicho, ale ja mam bardzo głośno. Ej, wy nawet nie wiecie, jak się stresuję, nie? Jak coś, to ja to pierwszy raz robię. Przypomnę. Go. Ja pierdzielę! Sorry. Sorry, widzowie. Bardzo was za to przepraszam, ale ja po prostu na zawał... O Jezu. Oj, nie, nie, nie. Szybko. Jezu. Ja. Proszę. Cicho. Jezu, proszę, oglądajcie do końca, no ja nie wiem. Już go nie słychać. O kurde. Jezu, jaki stres. Nie. Ja nie mogę. Proszę, Pou. Jak, jak mnie słyszysz, to proszę, przestań. To jest torturowanie. Spokojnie. Widzowie, oglądajcie to do samego końca. Jak mnie dobrze słyszycie, to oglądajcie to do końca. Czekaj, tak jest chyba lepiej. Dobra. Jezu, jaki stres ja mam. Lecimy. Jak się stąd wychodzi? Słyszę, że jest daleko. Żeby on nie był tam. No nie, znowu? Co tu się dzieje? Dobra, widzowie. To nie, tutaj się nie, tutaj się nie dzieją dobre rzeczy. Nawet, w, dobra. Nawet w połowie, więc ja wam tutaj zrobię małe cięcie. Poczekacie sobie chwilę. Dobra, widzowie, czekam tutaj już z minutę. Ja nie żartuję, więc dobra. Musimy... Coraz... Nie. Już go prawie nie słychać. Jak teraz będzie, to musicie sobie poczekać chwilę dłużej. No zobaczcie. Proszę, żeby go tam nie było, błagam. Już się nawet poświęcę, żeby go tam... Dobra, tutaj się nie dzieje nic dobrego, widzę. Jak on tutaj jest, to on tutaj, go tutaj nie powinno być. Jak ja mam to zrobić za szybko? Dobra, widzę, musicie sobie chwilę dłużej poczekać, sorki. Widzę, wpadłem na genialny pomysł. Zobaczcie. Ej, gdzie on jest? Jezus! Dobra. Patrzcie, możemy go tutaj zaprowadzić. I on będzie mnie tutaj przez cały czas gonił, zobaczcie. I potem mi odpuści. Dobra, kurde. Tylko żebym on, jak on bym go zgubił, nie?
Patrzcie. Wykiwałem go. Dobra. Dobra, szybko, do szafki. Jaki stresik, nie? Nawet nie wiecie. Mam go ciągle na głośno. Czekajcie. Ej, bo on jest ciągle blisko, nie? To jest taki mały problemik. Dobra, więc widzę, chcecie to zobaczyć? Za chwilę wam pokażę. Dobra, widzę, czekam tutaj już sobie chwilę i ciągle słyszę bardzo głośnego kroki, więc tutaj teraz robimy wielką akcję, widzę. Naprawdę. Dobra, let's go. Teraz się żyje. O nie. On jest tam, dobra. Więc mam pomysł. Jak on tutaj przyjdzie, to ja będę musiał niestety go... Niestety. Znowu będę musiał go wykiwać. Dobra, chyba poszedł, więc teraz klikamy E. Chyba tutaj jesteś? What the hell? Da, ja uciekam. Jezu, to on jest szybki. Nie wiedziałem, że on jest aż tak szybki. Chodź za mną, Pou. Niech tylko tutaj, dobra, jest, widzi mnie? Niech tylko tutaj idzie za mną. A potem już nie. Proszę, Pou, nie rób mi tego. Byliśmy takimi dobrymi przyjaciółmi. A ty mi chcesz zaciukać. Ja, widzicie, ja wiem, że nie za chwilę mnie dogoni. On tutaj idzie. Słyszę go, to bardzo głośno. Dobra, widzę, właśnie zabrałem klucz i wiem, że on tam pójdzie. Trzeba poczekać, aż jego kroki ucichną, kiedy tam pójdziemy. Ale trzeba zobaczyć, czy on zaraz tam mi za rogu nie wyjdzie, bo będzie jakby, no tak powiedzieć, nieprzyjemnie. I ciągle go głośno słyszę. Widzowie, niestety zginąłem, ale za to kupiłem sobie na szybko czterysta Robux, aby... Dobra, zrespiłem się. Potem za chwilę wam opowiem, bo jestem teraz odrobinę zestresowany. Dobra, nie, proszę. Pou, nie rób mi tego. Pou. Nie rób mi tego. Pou. Nie zabijaj mnie. Ja cię błagam. Dobra. Ja już się tutaj schowam. Schowam. Uff. Teraz nie wiecie, jaki mam stres. Ja nie żartuję, mam teraz taki stres, że nie wiem, dobra. Mam nadzieję, że oglądacie do tego momentu, bo ja nie jestem pewien, ile ten filmik już trwa, jakby co, nie? Poczekajcie. Jest dobra, widzę. Jesteśmy gotowi? Jesteśmy.
Nie. Proszę. Błagam. Dobra, nie ma ślepego zaułku. To jest wygrana. Jest. Widzowie, zostawcie proszę like, ale to jeszcze nie koniec, widzę. Trzeba tego... Jak to będzie ślepy, dobra. Jakby tutaj był ślepy zaułek, to ja bym już naprawdę się poddał. Nie wiem, gdzie ja idę. Wiem tylko to, że Pou jest praktycznie za mną. Dobra. To teraz trzeba szukać. Co, to mi się wydaje, że tutaj będzie, będzie dobre. No, tutaj chyba. Nie tutaj. Chyba. Ja nie mogę. To gdzie to? Tutaj nie. Tutaj ślepy zaułek. Ajajaj, jak to nie będzie niczego, to ja się poddam. Nie no, proszę. Dobra, jestem. I słyszę kroki, jak on odchodzi. Widzę, to jest ten moment. Nie, nie mogę. Zrobiłem to. Oj, sorry, sorry. Ale ja to naprawdę zrobiłem, więc widzę, proszę, zostawcie. Czekajcie, tylko sobie ustawię lepiej, dobra? I teraz mogę teraz mówić. Widzę, proszę, błagam was. Naprawdę, błagam. Zostawcie tego lajka i subika. Nawet nie wiecie, jak ja się poświęciłem, żeby ten filmik nagrać, więc błagam, zostawcie tego lajkacza i subika. Mam nadzieję, że w ogóle moje filmiki wam się podobają. I ja się z wami żegnam. Nie ma, nie mam tutaj co tak naprawdę przedłużać. Ja robiłem to wszystko sam. To była moja pierwszy raz, jak to wygrałem. W ogóle pierwszy raz, jak ja to próbowałem, nie? Więc za te starania, widzę, proszę zostawcie tego lajka i subika. Może też sami to zrobić. A ja się już z wami żegnam. Pa, pa. Było fajnie.